Ogólnie mieliśmy trzydzieści trzy wyjazdy do akcji ratowniczo-gaśniczych. Były to wypadki, ogólne podtopienia, drzewa na drodze, drzewa na, na budynkach mieszkalnych oraz plamy oleju, jak i pożary takie jak ściernisko, ściernisko razem z maszyną rolniczą, presą.
Jeżeli chodzi o sprzęt, jest to sprzęt wystarczający do tego typu akcji?
Tak, sprzęt mamy na, na dzień dzisiejszy wystarczający. Posiadamy Lukasa z pełnym wyposażeniem, czyli nożyce, rozpieraki, yy, kolumnówkę a, oraz na drugim samochodzie mamy Holmatro, w którym tylko są samo nożyce.
Jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt pneumatyczny, w najbliższym czasie spodziewacie się jakiegoś doposażenia jeszcze?
To znaczy na dzień dzisiejszy nie, no bo z finansami jest bardzo krucho. Krajowy system z-, obniża nam z roku na rok coraz mniej pieniędzy. Więcej dostają jednostki spoza krajowego systemu niż te jednostki, które są w krajowym systemie. Na dzień dzisiejszy są to kwota jest powiedzmy sobie cztery tysiące złotych, cztery tysiące czterysta złotych, tak dostaliśmy na ten rok. I z tych czterech tysięcy czterystu złotych nie można sobie wybrać to, co nam jest najbardziej potrzebne, tylko jest to kwestia narzucona z góry, tak? Na przykład w tym roku są to powiedzmy sprawy wodne, takie jak tam bojki asekuracyjne, kapoki, nie? I plus umundurowania, ale umundurowania znowu wszystko w, w tym najwyższym poziomie, czyli który kosztuje mundur trzy tysiące trzysta złotych, czyli za te cztery tysiące czterysta stać by było mnie tylko na jeden mundur, nie? Dlatego też zakupiliśmy troszeczkę tego z, z wodnego, prócz, prócz tego wodnego zakupiliśmy jeszcze buty bojowe i buty do akcji te żółte.
Co wam by się tak naprawdę przydało jeszcze?
A najbardziej potrzebujący z tych wszystkich sprzętów potrzebowalibyśmy jeszcze jedną pompę pływającą. Coraz więcej takich jest ogólnych podtopień. Posiadamy jedną pompę pływającą, która jest na Peugeocie, przydałaby się druga na, na, na tym drugim samochodzie, na samochodzie, czyli na Manie. Posiadamy Mana, zbiornik dwa i pół tysiąca litrów wody i posiadamy Peugeota lekkiego, który ma dwieście litrów wody plus dwadzieścia litrów piany.
Ilu druhów liczy O S P?
O S P liczy czterdziestu ośmiu druhów, osiemnastu druhów mam przeszkolonych do akcji ratowniczo-gaśniczych, którzy biorą udział na co dzień w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
W tym roku jest to rok wybitny, jeżeli chodzi o O S P Gościejewo. Obchodzicie setne urodziny.
Tak, w tym roku mieliśmy obchodzić dwudziestego czerwca setne urodziny naszej jednostki. Do tego przygotowaliśmy się już praktycznie od samego stycznia. Został nałożony nowa warstwa na remizie O S P, została ona ocieplona, pomalowana, nowy napis. Jeszcze w trakcie jest zamawiany święty Florian, który on zawiśnie tam tu za, na głównym filarze. Prócz tego została odnowiona cała remiza, wszystko zrobiliśmy w czynie społecznym. Zostało tam pomalowane ściany, położony tynk, yy, dzięki firmie pana Grzegorza z Gościejewa. Yy, został odmalowany kantorki, zostały odmalowane kantorki, także to wszystko robiliśmy w czynie społecznym.